Hej, jest środa, 21 sierpnia i oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych z podcastem 5 na 5, a konkretnie ze mną, czyli z Michałem. I rozpoczynamy od Cinematrix, a zakończymy quizem na Sporcle, który jest o analogiach filmowych i nie do końca jeszcze rozumiem, o co chodzi, ale mam nadzieję, że załapiemy, jak tylko przejdziemy do tego quizu. Ale na początek Matryca. Data premiery jako podpowiedź, tytuł, który ma jedno słowo, film nominowany do Oscara, aktorka to Cher, aktorka to Winona Ryder i aktorka to Christina Ricci. I teraz tutaj jest problem, bo nie znam za dużo filmów z Cher, <laughs> ale wiem, że coś, że Splash, a data premiery, no kurde, czyli nie ma w tym Splash, czy o co chodzi? Dobra, Winona Ryder, 85 do 94, a to może Beetlejuice sobie zrobimy. Zrobimy sobie tutaj, żeby nie... Edward Nożycoręki. Nie wiem, co jeszcze było nominowane do Oscara ze Winoną Ryder. A, Girl Interrupted. <clears throat> Christina Ricci. Zrobimy Rodzinę Addamsów. Z czym ty jeszcze grałaś, co mogłoby być jednosłowne? Próbuję sobie przypomnieć Christina Ricci z czegoś innego. Albo w czymś, co było nominowane do Oscara. A ty wpiszemy do tyle razy, ile można próbować? Splash? Nie rozumiem. Moonstruck. Ok, mamy przynajmniej to i może jakieś Witches? Są The Witches, ale zobaczymy tu. Nie mam pojęcia. Tutaj naprawdę, naprawdę ciężki temat dla mnie. Burlesque nie pamiętam. Witches of Eastwick, czyli grała w jakimś filmie o wiedźmach, tylko nie w tym, który wymieniłem. Tu te wszystkie trafione. Rodzina Addamsów, Kacper, ok. I Monster. Ojej, zapomniałem o Monsterze. Najrzadziej zgadywane. No ok. Plotwords Daily, 27 podpowiedzi. I musimy... A jak wpiszę po prostu Venice? A, nie ma tego. Ok. Dziękuję. Domyśliłem się, że są Włochy, jak w pierwszej podpowiedzi już były wpisane Włochy.
Don't Look Now. Nowy Jork. Wenecja i Nowy Jork. Nie wiem. New York, I Love You. Nie ma. Okej. Usychanie z miłości. Podwójne życie. Sex and the City. O, nawet nie dadzą mi tego zgadnąć. Czemu? Podwójna osobowość. Dziękuję, domyśliłem się. Zazdrość. Na razie idę cały czas tym podwójnym jakimś życiem. Secret Identity. Dziękuję bardzo. Iron Man. <laughs> Nowa miłość. Rome. Zabójstwo. Atlantic Ocean. Roman Holiday. Nowa osoba. <laughs> Ludzie, no dajcie mi spokój. Jak robicie tyle samo, mnie nie byłoby potrzebne 27 podpowiedzi, żebyście tutaj do tego dobierali. Prosecution. Witness for the prosecution. O, okej, dobra, okej. Teraz od razu mi to przyszło. Talented Mr. Ripley. Tyle po prostu wycisnęli tych podpowiedzi. Pewnie dało się trochę łatwiej. No nic, no ale mamy. I teraz przechodzimy do frame, gdzie mamy kadr z filmu i zgadujemy jego tytuł. I tutaj mamy jakieś takie platformy wiertnicze. Coś się dzieje w ogniu. Może jakiś taki katastroficzny, katastroficzny film to będzie? Independence Day nie. Ale jedziemy dalej. Into the Breach, które nie jest filmem, tylko grą. Ok. Już jest ciekawiej. Obcy 3, bo poznaję Ripley, a nie pasuje do jedynki ani dwójki. David Fincher reżyserował, ale nie jest zadowolony z tego filmu. 2003 rok, 24 października. 5 najlepiej zarabiających filmów. I zgadujemy ich tytuły, kupując sobie podpowiedzi. David Zucker reżyseruje. Czy to będzie Straszny Film 3? Mamy to. Przejęte od braci Wayans, zmienił się trochę typ humoru, ale trójka zwłaszcza jest jeszcze dosyć śmieszna. To, co wiesz o strachu, to jest niewystarczająco. Jessica Biel, Jonathan Tucker, Andrew Bryniarski. Czy to będzie Texas Chainsaw Massacre?
Tak jest, mamy remake oryginału. Co jakiś czas wraca, ale bez tej pompy, którą przynajmniej miała część pierwsza. Cuba Gooding Jr. pierwszy i Ed Harris i Alfre Woodard. Jego odwaga spowodowała, że byli mistrzami. Brzmi jak Rudy, ale tu mamy 5 liter, a nie 4. Nie wiem. Radio. Ok. Nie znam tego. No dobrze, jedziemy dalej. Procesy są zbyt ważne, żeby decydowało w nich <laughs> jury. Czy też przysięgli. John Cusack i Gene Hackman. Obsada jest nieprawdopodobna, ale nie wiem, co to jest. Runaway Jury. No czemu nie? Jeszcze mamy Rachel Weisz, dokładając do Dustina Hoffmana, Gene'a Hackmana i Johna Cusacka. Kto jest reżyserem? Clint Eastwood w 2003 roku. Uuu, tu mamy szansę na Mystic River. Tak jest, Mystic River. Na pewno, albo przynajmniej no, duża szansa, że najlepszy z tych filmów, które są z tej piątki <laughs> wymienione. No, nie widziałem, nie widząc Radio ani Runaway Jury, ciężko mi się wypowiedzieć. Cine to Nerdle. 16 podpowiedzi i 5 tytułów filmowych do zgadnięcia. Patrick Stewart jeździ na wózku i będziemy mieli X-Menów, których gra też Halle Berry. Tu mamy Aristocats, ale zróbmy najpierw Courtroom Drama, Sandra Hüller i Anatomy, które jest Anatomy of a Fall. Julianne Moore, Alzheimer's i Caregiver, to będzie na pewno to. Alice, Motyl Still Alice, nie wiem, dlaczego ten motyl istnieje. I animowane to są Arystokaci. Arystokoty? Still Alice. I teraz musimy znaleźć piąty film, który jest w przeciwnym kierunku niż te cztery. Julianne Moore. Czy przychodzi mi tutaj coś?
Sandra Hüller, Arystokracja, nie wiem. Nie mam pomysłu na ten ostatni film. A, Intouchables, okej. Ten arystokrata mi nic nie podpowiedział, ale rzeczywiście, chociaż próbuję wypchnąć ten film z pamięci. Przechodzimy do drugiego quizu z Cinetu Nerdle. Tym razem mamy 16 tytułów filmowych i zgadujemy 5 motywów, które te filmy łączą. Where the Wild Things Are. O, zrobimy sobie najpierw Sofię Coppolę jako reżyserkę. Priscilla też jest od niej. Później zrobimy sobie Spike'a Jonze'a, Where the Wild Things Are, Hair, Being John Malkovich i adaptacja. Następnie mamy Wesa Andersona i Taikę Waititi. Fantastyczny Pan Lis, Bottle Rocket i tutaj mamy Taika. I teraz w drugą stronę jakiś aktor moim zdaniem, który wystąpił w tych filmach. Albo w filmach, w których sami wystąpili, przepraszam. Nominowane do Oscara. A, po prostu Scarlett Johansson jest tak. Bo Lost in Translation, Her jest głosem, Jojo Rabbit gra główną rolę, albo też matkę głównego bohatera i Asteroid City też jest jedna z całego ensemble. I przechodzimy do ostatniego quizu, czyli analogię. O wow. Jest jak Han Solo i Chewbacca, jak Guardiansi. Okej, czyli po prostu zgadujemy tytuł filmu. Dobrze. Baseball is to sand. Okej, czyli jeśli Sandlot jest filmem o baseballu, to Rudy jest o futbolu. Oczywiście amerykańskim, nie wiem, soccerze. Księżniczka Buttercup jest Princess Bride. Nie wiem, co to jest Miller Analogies Test, ale okej. Czego szukają tutaj w Last Crusade? A tam jest Święty Graal. Willy Wonka. I teraz jest problem, bo nie widziałem E.T., więc nie wiem, co lubił E.T. Może lubił M&M'sy? Nie, Reese's Pieces, okej. Sean Connery jest jak Dr. No, jak Pierce Brosnan jest dla GoldenEye. Można byłoby też to odebrać jako czarny charakter. Pewnie z filmu o Jamesie Bondzie. Steve Carell to Gru. Quentin Tarantino to Wściekłe Psy. Toontown, tak, Emerald City i Toontown 2 zmyślone miasta, Toontown istniejące blisko Los Angeles. Jack and Rose, Titanic i Rick and Ilsa są w Casablance.
<laughs> 11 nagród dla Władcy Pierścieni do 3 nagród Awatara. George Clooney jest jak Frank Sinatra, bo to jest też przeróbka Ocean's Eleven, jak było Rat Pack. Labirynt jest dla Jima Hensona. Liam Neeson gra główną rolę w Liście Schindlera, tak samo jak Jim Caviezel gra w Pasji. Cary Grant i Grace Kelly, a tutaj będzie Jimmy Stewart i Grace Kelly, kurde, grali w Oknie na podwórze. Jimmy Stewart i Doris Day. Uuu, dobrze, że wybrałem to. Prawdą jest, że ja jestem Iron Manem, jest dla Ironmana, jak No wszystko pasuje. Aha, czyli drogi. Nie, no dobra. Ale nie jest źle, 88%. Myślałem, że może być gorzej, ale ta analogia nie była aż tak trudna. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka rozwiązywania quizów i zapraszam już jutro na kolejny. Pa!